W każdym z nas są dwa wilki. Jeden honorowy, dobry i pełen miłosierdzia, a drugi zazwyczaj okazuje się zły do szpiku kości i nie pomaga babciom przechodzić przez ulicę. A dziś przyjrzymy się kilku ciekawym bohaterom, którzy przeszli drogę od tego dobrego do tego złego wilka. Ich pobudkami czy motywami do przejścia na ciemną stronę mocy. Zaczynajmy. Chyba najbardziej ikoniczny przykład, do którego zawarłem wskazówkę już w intrze, to oczywiście Anakin Skywalker i jego przemiana w Dartha Vadera.
Wow.
Złodupca, którego bała się cała galaktyka. Anakin był obiecującym rycerzem Jedi, wierzącym w sprawiedliwość i pokój, uważany za wybrańca przepowiedni, który miał przywrócić równowagę mocy. Jeśli zabicie prawie wszystkich rycerzy nazywamy przywróceniem równowagi, to ewidentnie wiem, z kim Thanos mógłby się zaprzyjaźnić.
Wow.
Największą słabością Anakina była silna więź emocjonalna z bliskimi, szczególnie z żoną Padme. Strach przed jej śmiercią uczynił go podatnym na manipulację Palpatina, który obiecał mu moc, która uratuje jej życie. Czynami Anakina kierowała mieszanka strachu, gniewu i desperacji. Szukał każdego możliwego sposobu, żeby uratować swoją miłość, co niestety finalnie i tak nic nie dało. Zamordowanie młodych Jedi w świątyni i deklaracja lojalności wobec imperatora. Anakin pokazuje, jak strach i miłość mogą być źródłem zarówno siły, jak i destrukcji, gdy nie są kontrolowane. Przenieśmy się teraz do Azeroth. Arthas, czyli bohater okładki z gry Warcraft 3. Albo jak kto woli. Arthas był księciem i obiecującym paladynem zakonu Srebrnej Dłoni, który poświęcił swoje życie obronie królestwa przed plagą nieumarłych. Jeśli spalenie całego miasta wraz z ludźmi, by zaraza go nie przejęła, to poświęcenie życia dla obrony, to tak udało mu się. Szukając sposobu na pokonanie zła, młody paladyn odnajduje ostrze mrozu, które jest przeklęte przez króla Lisza. Arthas, który jest gotowy zapłacić każdą cenę, by uratować swój lud, przywłaszcza nową broń, która przejmuje jego duszę, obiecując mu moc potrzebną do pokonania zła. W rezultacie prowadzi to do zamordowania króla Lordaeronu przez syna, który następnie staje się nowym królem Liszem, zasiada na mroźnym tronie, dowodzi armią nieumarłych i sprowadza zagładę na swoje królestwo. Obsesyjna pogoń Arthasa za wyzwoleniem swojego ludu doprowadziła go do upadku. Książę nie zauważa, jak powoli staje się tym, przed którymi chciał bronić swoje królestwo, choć wielokrotnie był ostrzegany, że pogrąża się w chaosie. Zatracenie się w zemście na pladze i decyzja o przyjęciu mroźnego miecza. Jego historia to opowieść o tym, jak dobre intencje i obsesja na punkcie sprawiedliwości mogą doprowadzić do zguby. Pora wyruszyć na komiksowo-filmowy grunt. Ale najpierw poproszę Cię o subskrypcję mojego kanału. Małymi krokami zbliżamy się do 1300 subskrypcji, za co serdecznie wszystkim dziękuję. A teraz przedstawiam Wam dr Otto Octavius, znany też jako Dr Octopus, drugi główny wróg Spidermana.
Thank you.
Dr Octavius był genialnym naukowcem, który chciał uczynić świat lepszym miejscem dzięki swoim wynalazkom. No, jego macki to na pewno uczyniły świat lepszym miejscem. Chyba mam z doktorem Octopusem inną definicję lepszego świata. Nieudany eksperyment powoduje, że jego mechaniczne ramiona zostają na trwałe połączone z jego ciałem. Uszkodzenie chipa kontrolnego sprawia, że Otto staje się nieprzewidywalny i niebezpieczny. Pod wpływem ramion i swojej obsesji na punkcie ukończenia eksperymentu, Otto zaczyna poświęcać ludzkie życia dla realizacji swoich celów. Doktor Octopus ma wszelkie cechy klasycznego narcyza. Niezdrowa obsesja na punkcie odnoszenia sukcesu, urojenia na temat swojej wielkości, niezdolność do przyjmowania jakiejkolwiek krytyki, niedostrzeganie swoich błędów i przerzucanie winy na inne osoby. W połączeniu z mackami, które za pomocą zaawansowanej sztucznej inteligencji przejmują jego umysł, staje się obsesyjnym maniakiem zagrażającym ludziom. Octavius przechodzi drogę od naukowca chcącego pomagać ludziom do neurotycznego przestępcy. Uszkodzenie chipu kontrolnego, które sprawiło, że ramiona przejęły kontrolę nad jego decyzjami. Przemiana Otto pokazuje, jak technologia i ambicja mogą przejąć kontrolę nad człowiekiem. A teraz historia z jednego z najbardziej lubionych uniwersum. Panie i panowie, choć statystyki pokazują, że głównie panowie, Smigol, znany szerszej publice jako Golum. Bohater znany z Władcy Pierścieni, początkowo był łagodnym i pokojowym hobbitem, który przez przypadek odnajduje pierścień władzy. Ja przez przypadek to mogę co najwyżej uderzyć małym palcem w szafkę, a nie znaleźć pierścień władzy. Smigol zabija swojego przyjaciela Digola, by zdobyć pierścień, który następnie doprowadza go do wewnętrznego rozdarcia, zmieniając go w zdradliwego i nieufnego Golluma. Przez wieki pierścień wypacza jego psychikę, tworząc w nim konflikt między dawnym hobbitem a obecnym potworem. I niestety ten potwór kieruje poczynaniami bohatera. Zabicie przyjaciela i zdobycie pierścienia. Golum to tragiczny przykład, jak żądza władzy i uzależnienie mogą zniszczyć człowieka. Daj znać w komentarzu, która postać twoim zdaniem ma najbardziej tragiczną historię. I pamiętajcie, nie dajcie się zwieść złemu wilkowi, który w was siedzi.